Ja, Rafi, wołam z tej polskiej ziemi. Chcemy być wreszcie miłością karmieni. Oddaję Ci Polskę od gór aż do morza. Niech nas prowadzi Twych świateł zorza. Każdego człowieka, co cierpi w ukryciu, każdego, kto szuka sensu w swym życiu. To nie jest historia o moim cierpieniu, to hołd dla Ciebie w tym wielkim dążeniu. Bierz naszą wolę, bierz nasze starania. Niech braknie nam tylko chwil zawahania. Niech każda ulica i każdy dom stary odzyska swą siłę i blask wielkiej wiary. Błogosław rolnikom i ludziom w miastach. Niech miłość w ich sercach jak ziarno wyrasta. Niech znikną podziały, co niszczą nam duszę. Ja przed Twym tronem te słowa wyruszę. Bądź nam tarczą, gdy burza nadchodzi. Niech Twoja dobroć nas wszystkich pogodzi.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
Kasia w refrenie swym głosem niebiosa otwiera. Zła moc przy tobie, Mardzio, natychmiast umiera. To wiary wielkiej kolejna odsłona. Niech Twoja miłość, Matko Jezusa, każde zło pokona. Oddaję Ci dzieci, starców i młodych, świat, co tak bardzo pragnie swobody. Niech Polska będzie Twym jasnym ogrodem, gdzie wiara jest siłą i żywym dowodem. Każdy mój oddech i każde uderzenie to dla Twej chwały, to ocalenie. Nie chcemy już kroczyć drogami ciemności. Bądź naszą Panią w całej wieczności. Strzeż naszych rodzin przed kłamstwem i złem. Niech każdy dzień będzie Twoim snem. Podaj nam rękę, gdy grunt nam ucieka. Tyś jest nadzieją dla każdego człowieka. Niech polskie matki w Tobie widzą wzór. Niech modlitw naszych wznosi się chór. Oddajemy Ci serca, co biją dla kraju, byśmy zaznali choć cząstkę Twego raju.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, W Twojej opiece ratunku szukamy.
To akt uwielbienia, to serca oddanie. Niech Twoja opieka nad nami zostanie. Za każdy kraj, co w ogniu dziś płonie, kładziemy los świata na Twoje dłonie. Niech miłość rozleje się rzeką szeroką pod Twoim czujnym i dobrym okiem. To nie są słowa rzucone na wiatr, to nasza przysięga na tysiące lat. Ja, Rafi i Kasia w jednym szeregu biegniemy do Ciebie w życia wyścigu. Przyjmij nas wszystkich, Matko łaskawa, to nasza prośba i nasza sprawa. Niech świat usłyszy to wielkie wołanie, że tylko w Tobie jest zmartwychwstanie. Za głodnych, za biednych, za tych, co w niewoli. Niech Twoja litość ukoi, co boli. Niech Polska lśni jak perła w koronie. Trzymamy mocno Twoje święte dłonie. To koniec lęku i koniec wątpienia. W Tobie szukamy dziś odkupienia.
Cała planeta niech Tobie się kłania, to jest godzina naszego oddania. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Zostajemy w Twoim cieniu, w świętym, czystym uwielbieniu. Amen, echo w dali niesie, w każdym mieście, w każdym lesie.
Przed Twym obliczem kolana zginamy, o łaskę Twoją pokornie błagamy. Niech ten głos niesie się przez polskie pola. Taka jest nasza i serc naszych wola.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
Spójrz na ten świat, co w chaosie się gubi, gdzie człowiek człowieka już dawno nie lubi. Ja, Rafi, wołam z tej polskiej ziemi. Chcemy być wreszcie miłością karmieni. Oddaję Ci Polskę od gór aż do morza. Niech nas prowadzi Twych świateł zorza. Każdego człowieka, co cierpi w ukryciu, każdego, kto szuka sensu w swym życiu. To nie jest historia o moim cierpieniu, to hołd dla Ciebie w tym wielkim dążeniu. Bierz naszą wolę, bierz nasze starania.
Niech braknie nam tylko chwil zawahania. Niech każda ulica i każdy dom stary odzyska swą siłę i blask wielkiej wiary. Błogosław rolnikom i ludziom w miastach. Niech miłość w ich sercach jak ziarno wyrasta. Niech znikną podziały, co niszczą nam duszę. Ja przed Twym tronem te słowa wyruszę. Bądź nam tarczą, gdy burza nadchodzi. Niech Twoja dobroć nas wszystkich pogodzi.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
Kasia w refrenie swym głosem niebiosa otwiera. Zła moc przy tobie, Mardzio, natychmiast umiera. To wiary wielkiej kolejna odsłona. Niech Twoja miłość, Matko Jezusa, każde zło pokona. Oddaję Ci dzieci, starców i młodych, świat, co tak bardzo pragnie swobody. Niech Polska będzie Twym jasnym ogrodem, gdzie wiara jest siłą i żywym dowodem. Każdy mój oddech i każde uderzenie to dla Twej chwały, to ocalenie. Nie chcemy już kroczyć drogami ciemności. Bądź naszą Panią w całej wieczności. Strzeż naszych rodzin przed kłamstwem i złem. Niech każdy dzień będzie Twoim snem. Podaj nam rękę, gdy grunt nam ucieka. Tyś jest nadzieją dla każdego człowieka. Niech polskie matki w Tobie widzą wzór. Niech modlitw naszych wznosi się chór. Oddajemy Ci serca, co biją dla kraju, byśmy zaznali choć cząstkę Twego raju.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
To akt uwielbienia.
To serca oddanie, niech Twoja opieka nad nami zostanie. Za każdy kraj, co w ogniu dziś płonie, kładziemy los świata na Twoje dłonie. Niech miłość rozleje się rzeką szeroką pod Twoim czujnym i dobrym okiem. To nie są słowa rzucone na wiatr, to nasza przysięga na tysiące lat. Ja, Rafi i Kasia w jednym szeregu biegniemy do Ciebie w życia wyścigu. Przyjmij nas wszystkich, Matko łaskawa, to nasza prośba i nasza sprawa. Niech świat usłyszy to wielkie wołanie, że tylko w Tobie jest zmartwychwstanie. Za głodnych, za biednych, za tych, co w niewoli. Niech Twoja litość ukoi, co boli. Niech Polska lśni jak perła w koronie. Trzymamy mocno Twoje święte dłonie. To koniec lęku i koniec wątpienia. W Tobie szukamy dziś odkupienia.
Cała planeta niech Tobie się kłania, to jest godzina naszego oddania. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Zostajemy w Twoim cieniu, w świętym, czystym uwielbieniu. Amen, echo w dali niesie, w każdym mieście, w każdym lesie.
Przed Twym obliczem kolana zginamy, o łaskę Twoją pokornie błagamy. Niech ten głos niesie się przez polskie pola, taka jest nasza i serc naszych wola.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
Spójrz na ten świat, co w chaosie się gubi, gdzie człowiek człowieka już dawno nie lubi. Ja, Rafi, wołam z tej polskiej ziemi, chcemy być wreszcie miłością karmieni. Oddaję Ci Polskę od gór aż do morza, niech nas prowadzi Twych świateł zorza. Każdego człowieka, co cierpi w ukryciu, każdego, kto szuka sensu w swym życiu. To nie jest historia o moim cierpieniu, to hołd dla Ciebie w tym wielkim dążeniu. Bierz naszą wolę, bierz nasze starania, niech braknie nam tylko chwil zawahania. Niech każda ulica i każdy dom stary odzyska swą siłę i blask wielkiej wiary. Błogosław rolnikom i ludziom w miastach, niech miłość w ich sercach jak ziarno wyrasta. Niech znikną podziały, co niszczą nam duszę, Ja przed Twym tronem te słowa wyruszę. Bądź nam tarczą, gdy burza nadchodzi. Niech Twoja dobroć nas wszystkich pogodzi.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
Kasia w refrenie swym głosem niebiosa otwiera. Zła moc przy tobie, Mardzio, natychmiast umiera. To wiary wielkiej kolejna odsłona. Niech Twoja miłość, Matko Jezusa, każde zło pokona. Oddaję Ci dzieci, starców i młodych, świat, co tak bardzo pragnie swobody. Niech Polska będzie Twym jasnym ogrodem, gdzie wiara jest siłą i żywym dowodem. Każdy mój oddech i każde uderzenie to dla Twej chwały, to ocalenie. Nie chcemy już kroczyć drogami ciemności, bądź naszą Panią w całej wieczności. Strzeż naszych rodzin przed kłamstwem i złem, niech każdy dzień będzie Twoim snem. Podaj nam rękę, gdy grunt nam ucieka, Tyś jest nadzieją dla każdego człowieka. Niech polskie matki w Tobie widzą wzór, niech modlitw naszych wznosi się chór. Oddajemy Ci serca, co biją dla kraju, byśmy zaznali choć cząstkę Twego raju.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy. Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskę i świat w Twe ręce składamy, w Twojej opiece ratunku szukamy.
To akt uwielbienia, to serca oddanie. Niech Twoja opieka nad nami zostanie. Za każdy kraj, co w ogniu dziś płonie, kładziemy los świata na Twoje dłonie. Niech miłość rozleje się rzeką szeroką pod Twoim czujnym i dobrym okiem. To nie są słowa rzucone na wiatr, to nasza przysięga na tysiące lat. Ja, Rafi i Kasia w jednym szeregu biegniemy do Ciebie w życia wyścigu. Przyjmij nas wszystkich, Matko łaskawa, to nasza prośba i nasza sprawa. Niech świat usłyszy to wielkie wołanie, że tylko w Tobie jest zmartwychwstanie. Za głodnych, za biednych, za tych, co w niewoli. Niech Twoja litość ukoi, co boli. Niech Polska lśni jak perła w koronie.
Trzymamy mocno Twoje święte dłonie. To koniec lęku i koniec wątpienia. W Tobie szukamy dziś odkupienia.
Cała planeta niech Tobie się kłania, to jest godzina naszego oddania.
Ave Maria, Matko jedyna, przy Tobie każda kończy się wina. Polskie